Siema, tutaj Matiz. Dzisiaj otworzymy sobie wielką pakę z wyrzutniami na Sylwestra. Także jestem mega już podjarany, bo nigdy nie miałem tak wielkich kostek. I po prostu długo czekałem właśnie, żeby kupić sobie jakąś pierwszą kostkę pięćdziesiąt milimetrów. No i właśnie ten Sylwester jest okazją, żeby zrobić w końcu porządny pokaz. <laughs> Zobaczcie, jaką kosę wielką przygotowałem dla takiej paki. No, także lecimy z otwarciem. Paczka jest ze sklepu internetowego PiroAndrzej. Już raz zamawiałem od niego. Ma gościu bardzo fajne ceny. I może nie jest jakiś olbrzymi wybór produktów, ale właśnie cenami mocno nadrabia, więc tutaj lecimy. Pierwsza warstwa z góry już jest. Ciach tutaj. Dobra. Jakoś się słabo za to zabrałem. Paczka waży jakieś, nie wiem, dziesięć kilo? Coś takiego. Tak obstawiam. No więc jest nieźle. Aha, no i koszt tego zamówienia jest to niecałe pięć stówek. No, także jestem w środku. Jak to wygląda? O, właśnie. Także dobra, wypełniacze. Też w zasadzie bardzo ciekawe z Powerful Bulldogów, z Dumboomów e, Middle. To są dwa tysiące siedemnaście, takie możecie kupić u Andrzeja nadal. To tak samo. No i co my tu mamy? Stroboskopy. sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sekund od Triplexa. One są chyba w gratisie w ogóle, a śmiesznie się składa, bo dzisiaj sobie też taki zamówiłem. Także będzie ich kilka. Tutaj tak, zimne ognie. Kupiłem sobie po prostu na sylwka, że mieć taki klasyk. Zawsze mam, więc niech będą. Dwie paczki Whistling Rockets. E, no klasyka gatunku, po prostu sylwestrowa i odpustowa. Także są. Tutaj gratisik. Dostałem Powerful Bulldogi, e, Doom Boom Middle, Krachman, ten jeden ze starszych i też Bulldog. W sumie ciekawie, że Andrzej daje um, produkty. A tutaj mam z zamówienia karteczkę. Daje produkty, które sam jakby promuje na sklepie i właśnie u niego głównie idzie je dostać, na przykład jakieś takie starsze petardy, nie? Także spoko, że daje to na testy, no bo można sobie zobaczyć i potem kupić, nie? No i zaczynając, jest tutaj tak, Giant cztery, czyli czwóreczka. Yy, bardzo małe kosteczki od Iskry, ale mają świetne efekty. Także sobie kupiłem um, dwie z tej serii. Pewnie jeszcze dokupię ich trochę. Tu jest trójka. Dalej jeszcze trochę wypełnienia. Paragon czterysta dziewięćdziesiąt złotych. No. Red Pony. Kolejna mała kostka. Do tego jeszcze jedna, czyli dwie sztuki. Nawet już nie pamiętałem, jakie je wziąłem. Powiem tak. Venus Sky Flash, czyli od Pyromaxa. Miałem w zeszłym roku chyba, te, no całkiem spoko, w tym roku to pójdzie na single. Także zamiast kupić single, kupiłem kostkę za dwie dychy. No i tutaj już z grubych rzeczy Serafin. Genialna wyrzutnia. Mamy tutaj trzydzieści milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów, J W sto jeden. Ona kosztowała stówkę, więc to jest w porządku cena jak za właśnie taki produkt. No tak wygląda. No i tutaj powód zamówienia tej paczki. Ale to jest olbrzymie. Nigdy nie miałem pięćdziesiąt w rękach. Wow. Ale to będzie hulać na osiedlu. Patrzcie. Goliat. Big size. Coś pięknego. Tutaj też są informacje, to jest z tych nowszych, jak są na górze informacje. No i tutaj mam J W osiemset trzydzieści trzy, to jest kod od Jorgep. Mamy czterdzieści osiem milimetrów, no prawie pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć strzałów. Także jest nieźle, nie? No to jest olbrzymie, nie wiem, nie wiem z czym to wam porównać. Ale w zasadzie, no tu jest zwykła wyrzutnia, szesnastka, ym, to jest dwadzieścia milimetrów. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda wszystko. O. Nieźle, nie? <laughs> No, także takie zamówienie wpadło. Tutaj mamy tego zawodnika. Kolejne, kolejne. Ciach. No i tutaj te wszystkie gratisy i te mniejsze rzeczy. Także zamówienie, myślę, konkret. Mm. No przygotowuję się cały czas na Sylwka, cały czas jakieś nowe paczki wpadają, więc yy, już jest ten czas, więc jest coś pięknego. Także niedługo kolejne unboxingi, mam nadzieję, że będzie jak najwięcej. No i siema.